Będzie dogrywał dźwięk później.
Dobra, witamy wszystkich.
Siemano.
Jest wszystko otwierane na e, zlocie. Pierwszy jest boksik, mozaika, potem jest Sapphire.
Lecimy.
I nie mam niestety noża tutaj, więc chuj. Męczymy się.
Rozjebany telefon.
Ty chodź no tu może.
Co?
Kuba, może tutaj chodź.
Nie, to jest git tutaj.
No rzeczywiście widzisz wszystko.
Mogę jedną paczkę otworzyć?
A to na kanał musi być, chłopie.
To na kanale otworzymy.
No to na kanale otwórz.
Ty kup lepiej, a nie tam grzebiesz od każdego.
No ale ja i tak kupię. No to niech on otwiera sam.
A.
Let's go.
Dobra, weź to, nie wiem, gdzieś połóż.
Wyjebmy to. Masz już pudełko takie jedno?
Mam.
To już to wziąłem.
Ale to i tak, wiesz, będzie na e, karty, no.
Przedłużkę.
Ach, mozaika.
A są relikty, czy nie ma reliktów żadnych?
Nie, nie, nie.
Patrz, nie ma.
Nie, jeden autos i szansa na case hita. Klasa. Dobra, otwieramy. Może coś takiego zrobię.
Pomieszam ci paczki, żeby kurwa.
To mieszaj. Mieszaj paczki. A ja otwieram pierwszą. O, sleeve'ować będzie, będę wszystko potem.
Dobra.
Chyba że dasz mi tutaj sleeve'y.
Ale moje chcesz?
No to oddam ci.
Nie no, nie musisz, to zaraz dam.
To czekaj, to ja wyjmę sobie swoje.
To mi będziesz podawał, ja ci będę sliwował.
Dobra. <laughs>
To mam wyjąć?
Filmik, filmik na spontanie, let's go.
Uuu lala.
Harvey Elliott R C od razu. Do sleeve'a w sumie. Links, Joelinton. No dobra, tak.
A chcesz to powdery, czy później będziesz to wstawał?
E, później, później. Chyba że jakiś drugi, drugi hit. Kane.
Może gol będzie, gol, gol, gol.
Doucouré, o nie wiem. Gold opie Norwich, oj.
O mój Boże, to było grubo, nie?
Zesrałbym się.
Red jest chyba.
No red to jest red, to jest normalny. E, hobby, hobby eksu, to jest pięć, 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 pięć hobby. Broja, R C. No to nie, nawet nieźle. Mozaika, Mark Guéhi, no też nawet nieźle.
O.
K D B i Bergwijn, okej, okej. Okay. Wiem, że to trochę chujowo wygląda. Te, te, te trzy.
Ej, nie przeklinaj.
Co ty kurwa nie przeklinaj? To jest mój kanał, mogę robić co chcę. <laughs>
Ale będziesz dogrywać głos, czy taki jaki jest?
Tak jak jest.
Zajebiście.
<laughs>
Szoren, nisko.
No ale...
Paczki bierzesz ze sobą?
Nie, nie. Bo też mam wszystkie. Chyba że coś się zachowa. Sanchez.
Gudmundsson, jest Brandon Williams.
Weź sobie zobacz, ile kosztują te karty z tego Marvela jebanego.
Norgard, Wood, Soczek, Silver, Max Alister,
Bo masz tam normalnie... Co?
Schmeichel w mozaice, McTominay i Ivan Toney w mozaice.
Tak. Zajebista karta. Dawaj sleeve'ować co trzeba.
To, no i podsliwuj mi ten.
O, jest i Norwich City. A te Marvele drogie są, nie? Ale jak tam auto wyleci ci? G G.
Chłopie, auto z Ronaldo.
Ronaldo Nazario do Limy?
No nie, Ronaldo R, R, R dziewięć.
R dziewięć? R siedem chyba.
<laughs> R siedem, no. No Rashford.
Robert Lewandowski tutaj grał w Premier League w tym roku.
No, tak, tak.
Tego Michela otwierałem.
O, jest stained glass.
Ja pierdzielę.
Tak, dobra.
Teraz go... Nie, nie sprawdzaj go.
Nie sprawdzam, nie sprawdzam.
To jest case, najlepsza karta, jaka może być.
Mamy case, mamy case hita znowu. Dawaj paczkę. To.
Paczkę?
Chuj.
Ale mu się ręce trzęsą, widzisz to?
Kurwa, nie.
Stawiasz go na później?
No.
No oczywiście, że tak.
A jesteś gejem?
<laughs> Gerhard w Redzie, Chukwuemeka, Mozaika, Ivan Toney, a Ramsey.
Dawaj sobie do sliwowania.
Perła.
Topka ci wyjąć jednego już? Ale mu się ręce trzęsą.
Kopie, ja sobie, ja, ja sobie, spokojnie, ja sobie, ja mam tego, e, maga.
Uuu.
Tak, mamy to, panowie. Jeszcze, to jest, jak to jest Billy Gilmour, to skoczę z mostu. Nie no, żartuję. <laughs>
To stawiasz tam kebaba.
Co ty gadasz? Ja nie mam pieniędzy na kebaba. Wszystko wydałem na tego boksa.
Degenerat.
<laughs> Dobra, Chukwuemeka, R C, Mane. A dobra.
No jak galareta się trzęsiesz.
No ale chłopie, to jest, bo to jest moc. Mane, Way, Perout, Maupay, Kanos, Tarkowski, Trincao, Phil Foden, Tony,
Podpórka na kamerkę droższa będzie od telefonu. Toni Kroos.
Barnes, Dendoncker w Silverze, Declan Rice w mozaice, Ramsdale i Rashica w mozaice także.
Uuu. Zajebiście.
Kozak. Te, te trzy. Tak nie. Ale mi się trzęsą ręce, ja pierdolę.
Dobra, spokojnie.
Nie, bo to wszystko przez to, że tak chujowo siedzę.
A.
Chłopie, ja, mu, ja trzymałem... No i tak mi się trzęsą, a nieważne.
Powiedz widzom, co odwaliłeś, że z tym boksem z Bundesligi.
Tak, widzo, widzowie, przepłaciłem za tego boksa, what the hell.
Ale on odda, on odda.
Ale on odda, mówię wam.
Jego film. Ale rzuca kurwa tymi paczkami.
Rzuca tymi paczkami.
No rzucam, no kurwa.
Z szacunkiem.
Szacuneczek.
No szacunek mam do tej kolekcji niewiarygodny.
To patrz, czekaj, ci pokażę teraz.
Konate R C, Gallagher, Shelby, Sancho, Son, no to nie w kadrze, Iwobi, Benrahma, Pedro, Havertz, no w sumie powinienem tak, Saka i jest Red.
Licytacja akurat.
O, mamy Autosa. Dobra, no to
Pokaż no już.
pokażę Autosa zaraz.
Albo nie wiem, jak chcesz w sumie.
Bo Case Hit i tak jest tam, nie?
No, pokażę Autosa. Autos, Autos ma mniejszy trochę potencjał w tej kolekcji. Patson Daka Red, Sadio Mane, Rashica, tym razem nie w mozaice, Vardy Pitchmasters i,
Zajebiście są te karty.
i zrobimy coś takiego.
No, to jest jakie?
To jest Chrome, ten Marvel.
Ile kosztuje ten box?
Nie wiem szczerze.
I tak.
Czego to łeb?
Kto to jest?
Son!
Son! Son Auto, tak jest! O mój Boże!
Człowieku.
O, dawaj slipa! Dawaj slipa i topka!
Ale... Ja... Chcesz topka? Ale mu oddało.
Ale mu oddało, panowie! O, that shit's crazy. O, that shit's crazy. Na razie tutaj. A tak to lecimy. Jeszcze mamy limit w tym boksie. Limit one of one. Potężny limit one of one. Potężny Josh, Josh Sargent one of one.
To już będzie.
Ale mi się ręce trzęsą, ja pierdolę.
Wszystko ci leci z tego plecaka.
Dobra, bazówki, tak, tak zwane hookers. Jest Solis, no to możemy tutaj dać.
Zasliwować, zatopkować tego Thompsona czy sam chcesz?
Eee, zatopkuj sobie, no, zatopkuj mi. To jest, to jest. Ajer, Cornet, Coufal, jest Silver, Rashica, fajnie. O, mamy limit, chyba dwudziestu, do dwudziestu pięciu. Dawid De Gea. No, dobra, niech będzie, niech będzie. Very cool, very cool. Eee, tego jakbyś zasliwował.
Weź slibuj, Kuba.
Weź sliwuj, no. I, i te inserty. Dobra.
Ja pierdzielę, za jakie auto zajebiste.
Czy mamy limit do dwudziestu pięciu, auto Sona i mamy... Co ty kurwa robisz? Jak ja to teraz wezmę z tymi kurwa łapami?
Co?
No ta, patrz mi się jak łapy trzęsą.
Ale co, ja nic nie położyłem, przecież to nie ja.
No ale Kuba położył.
Ja się truję, kurwa.
<laughs> Chłopie, to jest
To?
trzysta złotych?
trzysta czterysta złotych.
A box ile?
sto euro chyba.
sześćset złotych. Ale mam jeszcze Case Hita i D H do dwudziestu pięciu. Dobra, czyli teoretycznie nie powinno być już nic więcej w tym boksie.
Tego D K to też by to.
Ten chłop to się wkurwi, że tak sprzedał to.
Nie no, nie, nie wkurwi się.
Jak jeszcze...
Richarlison, Silver, Collins,
Jak Case Hit będzie Nor Norwich, to przecież on kurwa salto to zacznie robić.
Vardy, De Bruyne. I teraz tak.
Zrobisz salto, jak będzie Norwich Case Hit?
Kurwa, że ja bym umiał zrobić sar-, jakbym umiał zrobić salto.
Look at this, bro. Son. And we have Case Hit here.
I don't speak English. Not so good.
Ah, okay. Okay, okay, it's no problem.
Jest Ronaldo.
A ten Son jest zajebisty.
No, jest Pukki.
A w jakim on stanie?
To tu uderzenie zobaczysz stary.
Jesus, Silver.
Zajebiście ta karta.
Natias Norman w mozaice. Very cool.
Fajny autograf jest.
Jest ile slibowania mam, ja pierdolę.
Bergwijn, Almiron. Normalnie to bym sam silvował, wiesz o tym.
On mnie wykorzystuje.
Także appreciate that. Appreciate that w chuj.
No problem, bro. Bro.
To leci na kanał.
No problem, bro.
<laughs> Robertson, Watkins, Willock, Cavani, Sissoko, Livramento, Ndidi, Vlasic, Sarr, Pulisic, Funk, Cody w redzie,
Leci już, już.
Łukasz Stranka.
Proud w mozaice, Almiron i jakiś gość. I James.
No i tak to nie podniesiesz chyba tego.
Podniosę.
Ale mi się łapy trzęsą, a jeszcze drugi box.
No, drugi box.
Jak tam będzie one of one w tym boxu, to koniec.
Nie no, to chłopie, to jest wszystko, całe swoje szczęście.
Chyba jaki sleeve.
Całe swoje szczęście na tego boksa.
Fajny sleeve, nie? Topps Pro. Tak, kurwa, Ultra Pro, zajebiste sleeve robią.
<laughs> Lacazette, Barnes, wiem, widziałem.
Zobacz.
Ale to jest lepsze do właśnie e, wsadzania tych większych kart. Tomiyasu Color Match, fajnie. Demir Grey, Mozaika, Welbeck i McTominay. W sumie nie sprawdzałem insertów, czy są jakieś white'y.
A jak tam będzie hate Cristiano Ronaldo, to muszę człowieku ten box razy dziesięć zliczyć.
Sprawdzę sobie szybko inserty, czy są jakieś white'y. Bo tutaj ciężko ciężko wy, wy, wyczaić, czy jest jakiś white. Jeśli jest. Nie ma. I teraz mamy
Od góry powoli.
Stained Glassa.
Czy od dołu?
Manchester City. Manchester City. Kto jest?
Może Aguero tu jeszcze być?
De Bruyne, Aguero, nie wiem, nie, nie, nie pamiętam checklisty.
Nie.
Gabriel Jesus. Nie, Phil Foden.
Phil Foden.
Ta, nice.
Ja pierdolę.
Dawaj Sliwa.
Ze Sliwa?
Dawaj Sliwa. O kurwa, panowie.
Ja.
Ja sobie wyjmę topka. Zaraz, zaraz otworzymy drugiego, ale sobie wyjmę topka.
Daj, ja ci dam tego top holdera, masz.
Dobra.
Mi się zaraz skończy.
Jest, tak jest.
Ten box tysiąc osiemset złotych Marvela.
I to wszystko, to wszystko oddało. Ten cały tydzień miałem, miałem, miałem taki średni. Ten cały tydzień.
Za tego boksa jak nie odda, to i tak ten oddał podwójnie.
Oddał w chuj. A tego już sobie sam zastopkuję. A ci oddam te topki zaraz. Albo dobra, masz.
Dobra.
Bo tu miałem jakiegoś grubego. Masz tego grubego. Zaraz, zaraz przejdziemy do drugiego, tylko sobie otopkuję.
Mi się wydaje.
Goddamn, panowie. Goddamn. Tak, hity. D H A do dwudziestu pięciu. sześć na dwadzieścia pięć. Son, autograf. W mozaice, czyli base i stained glass Phil Foden. Holy shit. Myślałem, że to Gabriel Jesus, to by się posrał chyba. Z nieszczęścia niestety. Ale dobra. Eee, full kurwa base'ów. Tutaj inserty. Nie do końca trzeba sleevować. I to. Dobra. E, otwieramy teraz Sapphire'a. To jest box, którego zawsze chciałem otworzyć. I teraz mi się udało, nawet jeśli trochę przepłaciłem. Mm. Nie mam oczywiście nożyczek, więc to robię na si siłowo.
Dobra, zobaczymy, ile kosztuje ten. Dobra, strzel, ile kosztuje Phil Foden.
Bang. To można sprawdzić, no.
No ja wiem ile.
Zgadnij?
No.
sto pięćdziesiąt?
Euro?
Nie, dolców.
Dolców nie. Mniej.
sto.
Mniej.
Kurwa, dziewięćdziesiąt.
No coś takiego, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt.
No to daj, ale a, a ile kosztuje auto Sona? To i tak się zwrócił.
No.
Box. I mamy ten, Sapphire'a.
Normalnie to bym zrobił recap tak dalej. E, ale w sumie macie tutaj te, jakby się kamera ustabilizowała. O, ocy, są ocy. E, dwa paralele na boksa, nie ma autografów tutaj, no ale... A nie, są autografy, są, sorry, sorry. Jeden na, nie wiem, wpis do boksów, nie wiem ile to jest, dziesięć, dwadzieścia boksów. Także no, I guess jest jak jest. Eee, ile to jest? osiem paczek, no to wiesz. No i Sapphire, którego zawsze chciałem otworzyć, tak? Także... E, ja sobie to postawię tutaj i lecimy.
Ej, stary.
Kainz, Simakan,
Polubiony. jedenaście polubień.
Gikiewicz e, w Saphirze.
Szoren.
Nice, nice. Chandler. Base pack tak zwany.
Wysyłam Szoren temu, Amadiemu wyślę.
To wyślij. Mamy do chyba dwa siedem pięć Orange, tak mi się wydaje. Jest Lewandowski w Saphirze. Z Dachut. Lewego bym sobie w sumie ten. I mamy Szoboszlaja, nice. Szoboszlaj Orange do dwa pięćdziesiąt. Dasz mi radę sleevować? Czy tak średnio?
Ta, no.
Dwa, dwa, dwa. Jeszcze jeden.
Dawaj mi, podawaj jak chcesz. Dawaj te karty, bo ci się ręce trzęsą jak galaretki, kurwa.
O kurwa.
Sliwować czy topkować od razu te karty?
E, sleeve, sleeve, sleeve. Topka to jak, jakbyśmy trafili jakiś mega, mega big win. Ale tutaj jest ciężko, ten Sapphire jest ciężki w chuj.
Trochę się rozluźniło, słuchajcie.
Becker, Eklenkamp, Serdemir i Silas.
Albo Argus.
Mhm.
Pomieszać paczki?
E, możesz pomieszać, no.
Oddało, oddało jak pomieszałem.
Oddaj, oddaj. Dawaj, dawaj.
Masz.
Może jeszcze dzisiaj jed- jeden filmik, ale raczej nie, bo nie mam pieniędzy. <laughs> Stiller, Leibiger, Meyer i Friedrich.
Jak to oddało. Masz siarki Szoren?
Chłopie, trzęsą mi się ręce. Haraguchi, Kruse, Malda i to jest Serdemir, Heroes of Tomorrow, insert.
Modeste, Piper, Wirtz, Sanjust. Powinniśmy jeszcze jednego mieć e, tego Paralela i może jakiś autos, ale to raczej nie. Meka, Eveling,
Parel.
Brands w tym, w insercie, no i tutaj powinien być numerowany. Papa para Padesia do jeden na jeden. Dawaj. Jest green. Musiala, Reyna, Kalajdzic, ee, Florian Wirtz, nawet nieźle. Do siedemdziesięciu pięciu. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Także nie najgorzej, wiadomo, Sapphire ciężki produkt, żeby coś trafić. Całkiem, całkiem.
Pozdro widzowie, pozdro.
Pozdrowienia z Berlina. Pozdrawiam kolegę Nercyka i kolegę Kubę, co siedzą koło mnie.
Dawać hajs. Dawać suby, lajki i I co?
Suby, lajki i pieniądze na kolejne boksy.
I pieniądze. Trzymajcie się.
No trzyma, cześć.
Elo.